Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy na taki temat dotyczący głównie hodowli, natomiast skupimy się na tym, co Was najbardziej interesuje, czyli, czyli na rasach drobiu ogólnoużytkowego. Powiem Wam, dlaczego ja wybieram tą rasę, powiem Wam, czym ja się kieruję przy wyborze ras drobiu. Wiem, że był podobny odcinek, natomiast dzisiaj tak dokładnie chciałbym Wam to wyszczególnić i powiedzieć, dlaczego ja na przykład kupuję rasy kur Rosa, a nie na przykład jakieś kury ozdobne, czy też inne rasy kur ogólnoużytkowych. Także zapraszam do oglądania. I oczywiście, jeżeli mielibyście do mnie jakieś pytania, coś by było niejasne, albo byście się chcieli podzielić jakimś, jakąś informacją, czymkolwiek, to zapraszam do pisania w komentarzach. Moi drodzy, jeżeli chodzi o rasy drobiu, to ja wybieram głównie Rosę ze względu na odporność i ze względu na nieśność. Te kury mają bardzo dobrą nieśność, te kury w tej już końcowej i głównej fazie swojej nieśności jajka ich są dość spore, więc dlatego wybieram też tą rasę. Dodatkowo jestem bardzo zadowolony z odporności. Te kury przy odpowiednich warunkach bardzo mało chorują. Jest bardzo duży wybór tego drobiu na rynku, jest w czym wybierać, także nie jesteśmy tylko i wyłącznie, słuchajcie, skupieni na jednym dostawcy. Możemy mieć różnych dostawców, którzy nam te kurki dostarczają. Mamy duży wybór, mamy w czym wybierać. Dlaczego nie inna rasa? Już trochę o tym powiedziałem. Na kurach ozdobnych w ogóle się nie skupiam. Ja się staram kupować kury nioski, kury na jajka. Wiem, że wy głównie też takie kury kupujecie, dlatego dzisiaj właśnie chciałbym wam powiedzieć, dlaczego te. I teraz tak, możemy kupować, słuchajcie, Sussexy, możemy kupować Leghorny, jakieś tetry, messy, różne kurki. Natomiast ja się skupiam na tej rasie, hodujemy tą rasę od lat i ta rasa w tych małych chowach najbardziej nam się sprawdza. Oczywiście nie neguję tutaj innych ras, które też u mnie w hodowli się pojawiają, pojawiały. Starsi widzowie pewnie pamiętają, że mieliśmy również inne rasy drobiu, natomiast w moim przypadku i pewnie też w przypadku wielu hodowców was, tak jak mnie oglądacie, macie również tą rasę. Dlaczego na przykład nie kupujemy, słuchajcie, leghornów i trochę odchodzimy od nich? Ze względu na, tym, na to, że te kury nie są aż tak odporne na warunki. U nas w hodowli wydaje mi się, że jak na małe, małą hodowlę, taką powiedzmy do trzystu kur, warunki mamy super. Mamy kurnik, który jest murowany, mamy okna, gdzie mniej więcej można powiedzieć, że wszystko jest odpowiednio usytuowane. Mamy grube, szczelne drzwi, odpowiedni dach, kurnik dość duży, ściółka, wszystko wymieniane na bieżąco, więc wszystko powinno być ok. Wybieg też mają duży i jest ok. Natomiast jeżeli chodzi o leghorny, one mają małą odporność, mniejszą dużo niż Rosa, czy na przykład kury Sussex.
I dlatego ich nie wybieramy. Jeżeli chodzi o jajka, też niosą trochę mniejsze jajka. Przy dobrych warunkach niosą tych jajek jeszcze więcej od ros. Natomiast, no mówię, coś kosztem czegoś, dlatego my wybieramy głównie tą rasę. Czy wy musicie wybierać tylko i wyłącznie tą rasę? Oczywiście nie. Tych ras drobiu jest bardzo dużo, natomiast też na rynku nie będziecie mieli zbyt dużego wyboru, chodząc po jakichś targach, bazarach, giełdach, sprawdzając w internecie, ponieważ, tak jak już wspomniałem, w internecie kur jest bardzo dużo, natomiast żeby kurki kupić, słuchajcie, mimo wszystko musimy je widzieć i koniec. I tutaj nie ma dyskusji, musimy te kury zobaczyć, obejrzeć, jak one wyglądają, czy nam odpowiadają, czy my chcemy w ogóle te kury e, kupować, bo może się okazać, że ktoś nam wyśle na przykład kury chore, pomijając fakt, że kur w ogóle zwierząt żywych nie powinno się wysyłać. Okej, więc to jeżeli chodzi o temat związany z tym, dlaczego ja wybieram tą rasę. Teraz kolejna rzecz. Nauczyłem się, słuchajcie, i wiem, ile tam mniej więcej kura pokarmu yy, potrzebuje, yy, jak ona reaguje na jakieś tam warunki w hodowli, co ona je. Oczywiście ktoś powie, że kury jedzą wszystko, wszystkie to samo. Jest w tym część prawdy. Natomiast wierzcie mi, że jeżeli jest na przykład kura typu lekkiego, no to na logikę ona zje mniej niż kura typu średniego czy ciężkiego, bo po prostu jest mniejsza, ma mniejsze zapotrzebowanie i tak dalej. Więc my na razie zostajemy przy tej rasie, słuchajcie, nie kombinujemy, to też nie oznacza, że wy macie kupować tylko i wyłącznie się sugerować tą rasę, natomiast ja wam odpowiadam na pytanie, które może w jakiś sposób was interesuje. Nagraliśmy ponad tysiąc odcinków, więc ważne i potrzebne jest to, żebyście takie informacje wiedzieli, dlaczego my wybieramy akurat te kury. Nie jest to żaden wyznacznik, ale głównie właśnie skupiamy się na nich. Teraz tak, jakich kur nie polecam do takiej hodowli? Jeżeli chcecie mieć kurki na jajka, to oczywiście jajka kolorowe będą, kiedy kupicie głównie jakieś tam araukany czy kury ozdobne. Natomiast w większości przypadków, słuchajcie, tych jajek nie będzie zbyt dużo, więc jeżeli chcecie mieć jajka praktycznie, no prawie że codziennie, jeżeli chcecie mieć kury, które mają odpowiednią odporność, to celujcie w kury ogólnoużytkowe. Teraz nie jest to trudne w zakupie, bo większość hodowców, większość handlarzy, sprzedawców głównie takie kury skupuje, żeby potem je sprzedawać. Na nich jest największa przebitka, na nich się zarabia, też y, najwięcej ludzi takich kur poszukuje i dlatego handlarze takie kury sprzedają, więc problemem nie będziecie mieli dużego problemu z zakupem takich kur, tylko że no, musicie wziąć pod uwagę właśnie parę tych parametrów, o których zaraz też Wam powiem. Pamiętajcie, żeby w pierwszej kolejności, ja zawsze to mówię, kiedy opowiadam o rasach drobiu, sprawdzić i wiedzieć, jak wybierać kury, na co zwracać uwagę przy wyborze drobiu. Dlaczego? Ponieważ można dać się bardzo łatwo oszukać. Jeżeli nie wiecie, jak wybierać kury, odcinek, który ja nagrałem, trwa osiem minut, gdzie mówię dokładnie, jak wybierać kury, na czym się skupić, na co zwracać uwagę i tak naprawdę, słuchajcie, nawet laik, osoba, która nie ma pojęcia o drobiu, będzie wiedziała, co robić. Wystarczy ten odcinek obejrzeć i już na zawsze po prostu będziecie wiedzieli, jak wybierać kury, żeby nie dać się oszukać. Zaoszczędzi wam to dużo stresu, dużo energii i może w przyszłości nawet dużo pieniędzy, bo słyszałem nieraz o przypadkach, nawet piszecie do mnie, Naoczne przykłady, gdzie po prostu kupowaliście kury, po tygodniu, dwóch, trzech one padały, musieliście kupować znowu, zastanawialiście się czemu, no bo niby warunki dobre w hodowli, ale kury okazało się, że były tam chore, czy cokolwiek z nimi się działo. Dlatego ważne jest to, żeby wiedzieć, co robić. I kolejna kwestia. Jeżeli chodzi o te rasy drobiu, no wiecie, że wyróżniamy trzy rodzaje, czyli kury brojlery na mięso. Tych kur praktycznie nikt nie kupuje, jeżeli się nie skupia właśnie na tym aspekcie hodowli. Drugie to są kury ozdobne, jeżeli wam się podobają, chcecie, jak najbardziej kupujcie. A trzecie to są oczywiście kury nioski, które kupujemy najczęściej i one się dzielą na te kurki towarówki, czyli te takie, gdzie mamy na dużych fermach, gdzie kury są nastawione i hodowcy przede wszystkim są nastawieni głównie tylko i wyłącznie na biznes. No i te kury ogólnoużytkowe, które są specjalnie odchowywane tak, żeby miały trochę większą odporność na warunki, bo wiadomo, my w tych hodowlach, jak sami dobrze wiecie, nie mamy sterylnych warunków. Ten kurnik nie zawsze jest murowany, czasami jest drewniany, czasami jest jakaś szopa przerobiona, jakaś nawet buda dla psa. Różne macie warunki, wiem, bo piszecie, wysyłacie zdjęcia, mówicie, jak to u was wygląda, więc wiem, że jest różnie, dlatego wam polecam te rasy ogólnoużytkowe, żebyście na nich się skupili, bo one mają tą odporność po prostu większą. I też, co bardzo ważne, te kury dużo szybciej adoptują się do środowiska. Pamiętajcie, że jeżeli ktokolwiek wam powie, że kury powinny się nieść od razu, jak wy tylko je kupicie, czy te kury się u kogoś niosą, a u was też się powinny nieść, to nie jest prawda. Kura potrzebuje tygodnia, dwóch, trzech na przyzwyczajenie się i nieważne, że u kogoś już te jajka niesie, u was tych jajek nieść nie będzie i na to się musimy przygotować. Jeżeli liczycie, ile zarobicie na jajkach, ile zarobicie na kurach, na czymkolwiek, musicie uwzględnić to, że ta kura potrzebuje czasu, żeby się zaklimatyzować. Średnio przyjmuje się, że im kurka jest starsza, tym tego czasu będzie potrzebowała mniej, ale i tak te parę dni potrzebuje. Także słuchajcie, na dzisiaj tyle. Mam nadzieję, że pomogłem, że zwięźle i szczegółowo, odpowiednio odpowiedziałem na wasze pytania. Gdybyście coś chcieli jeszcze wiedzieć, to śmiało piszcie w komentarzu. Ja na każdy komentarz staram się odpisywać. Także na dzisiaj wszystko. Prośba ogromna o łapeczkę w górę, o subskrypcję i widzimy się, moi drodzy, w kolejnym odcinku już. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.